Spróbuj powiedzieć to, nim uwierzysz, że nie warto mówić kocham.
Spróbuj uczynić gest, nim uwierzysz, że nic nie warto robić. Nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości.
Nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości.
Musisz odnaleźć nadzieję
I nieważne, że nazwą ciebie głupcem.
Musisz pozwolić, by sny sprawiły, byś pamiętał, że
nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości. Nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości. Moja i twoja nadzieja uczyni realnym krok w murach. Moja i twoja nadzieja pozwoli uczynić nam cuda. Nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości. Nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości. Nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości. Nic naprawdę nic nie Pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości. Moja i twoja nadzieja pozwoli uczynić nam cuda. Moja i twoja nadzieja pozwoli uczynić nam cuda. Moja i twoja nadzieja pozwoli uczynić nam cuda.
Zobacz, Krzychu, jakiś czołg zbliża się do nas.
Ewka, przecież to niemożliwe.
No rusz się, wstań i sam popatrz.
No nie, Ewka, wydaje mi się, że tym razem trochę przesadziłaś.
Mamusiu, spójrz tam, tam w wózku jedzie jakaś dziewczynka. Ona chyba nie nauczyła się jeszcze chodzić.
Dorotko, nie patrz w tamtą stronę, tak nie wolno.
Ale dlaczego?
Bo to dla niej przykre. Ona tak cierpi.
Aśka, Zbychu, popatrz na przedstawienie. To chyba przybyła Agata z naszej klasy.
Hmm, myślę, że rzeczywiście ona.
Wierzę jak jakaś królowa.
Zgadzam się, w szkole to nawet wyprostowali schody tej cesarzowej.
Co z tym jajkiem? Jest jakieś inne, a może się pobrudziło błotem? Chodźcie, moje dzieci, nauczę was pływać.
To kaczuszka mała jest, robi śmiesznie każdy gest i ogonek żółty ma kwa, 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 kwa. To kaczuszka mała jest, robi śmiesznie każdy gest i ogonek żółty ma kwa, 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 kwa. To kaczuszka mała jest, robi śmiesznie każdy gest i ogonek żółty ma kwa, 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 kwa. To kaczuszka mała jest, robi śmiesznie każdy gest i ogonek żółty ma kwa, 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 kwa. Kaczuszki lubią potańcować, lubią w kółeczku kręcić się, chlapać się wodą i figlować, koziołki figać i bawić się. Kaczuszki lubią potańcować, lubią w kółeczku kręcić się, chlapać się wodą i figlować, koziołki fikać i bawić się. Gdy kaczuszka tańczyć chce, to skrzydełka tańczą jej i kuperek tańczy też kwa, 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 kwa. Gdy kaczuszka tańczyć chce, to skrzydełka tańczą jej i kuperek tańczy też kwa, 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 kwa. Gdy kaczuszka tańczyć chce, to skrzydełka tańczą jej i kuperek tańczy też kwa, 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 kwa. Gdy kaczuszka tańczyć chce, to skrzydełka tańczą jej i kuperek tańczy też kwa, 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 kwa. I wszystkie małe żółte kaczki dziś zrobią sobie wielki bal. Zamoczą wodą swe kubraczki, potem popłyną daleko w dal. I wszystkie małe żółte kaczki dziś zrobią sobie wielki bal. Zamoczą wodą swe kubraczki, potem popłyną daleko w dal. Gdy kaczuszki bawią się, to pływają tuż nad dnem, za rybkami gonią hen kwa, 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 kwa. Gdy kaczuszki bawią się, to pływają tuż nad dnem, za rybkami gonią hen kwa, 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 kwa. Gdy kaczuszki bawią się, to pływają tuż nad dnem, za rybkami gonią hen kwa, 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 kwa. Gdy kaczuszki bawią się, to pływają tuż nad dnem, za rybkami gonią hen kwa, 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 kwa.
Uciekaj od nas.
Nie chcemy cię.
Wstyd przynosisz rodzinie.
Na podwórku nikt mnie nie chce. Trudno. Nie, to nie. Pójdę sobie świat daleki, milę albo dwie. Tam, gdzie oczy mnie poniosą, pójdę sobie sam. I choć jestem jeszcze mały, radę sobie dam.
Już ranek wstał, obudź się, Agatko.
Wstawaj, wstawaj, trzeba iść do szkoły.
Już jestem.
Cieszę się, moje dziecko.
Jak ci się spało?
Męczyły mnie koszmary. Słyszałam jakieś głosy. Widziałam tłum ludzi, dzieci i starszych. Wszyscy na mnie patrzyli. Sama nie wiem, dlaczego ci ludzie, te słowa, te słowa były okropne. Obudziłam się. Bardzo bolały mnie nogi. Nie mogłam długo zasnąć. Ciągle w uszach dudniły mi wypowiadane pod moim adresem zdania.
Agatko, to był tylko sen. Przecież wiesz, że są życzliwi ludzie na tej ziemi.
Córeczko, ranek obudził się taki piękny i jakiś zły sen nie może przeszkodzić ci, abyś z radością rozpoczęła dzień.
Dobrze się mówi, trudniej realizuje.
Zielone żabki błąkają w jeziorku od poniedziałku, a może od wtorku. Plotkują z rana aż do wieczora, co słychać na dnie jeziora.
Jak fajnie żabką być, z jeziorka wodę pić, w zielonej trawce spać, z bocianem w berka grać.
Zielone żabki to akrobatki, więc stroją się w lilii wodnej płatki. Skaczą wysoko pod same chmury, robiąc salta i różne figury. Zielone żabki mają śmieszne łapki. Zielone żabki bawić lubią się. Zielone żabki skaczą na kwiatki, zielone żabki rozweselą cię.
Żabka, Bociek, już odeszli. Znowu jestem sam. I choć jestem jeszcze mały, radę sobie dam.
Cześć dziewczyny!
Cześć!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam Was, a w szczególny sposób witam naszą Agatę. Chciałabym ogłosić, iż Agata zajęła drugie miejsce w ogólnopolskim turnieju szachowym. To już ostatni etap eliminacji. Wcześniej Agata musiała pokonać wielu szachmistrzów. Agatko, składam Ci gratulacje.
Jak to Agata? Przecież ona...
Dlaczego nam nic nie powiedziałaś?
Dlaczego się nie przyznałaś?
A komu się przyznać? Komu coś opowiadać? W tej naszej klasie ostatnio czuję się bardzo samotna. Mam wrażenie, że kiedyś było inaczej. No ale cóż.
Agata, tak mi głupio. Przecież wiesz, że nadal bardzo cię lubię. Możemy znów siedzieć razem.
Oczywiście, siadaj.
A tak w ogóle bardzo się cieszę z twojego osiągnięcia.
Dzięki.
Nie wiedziałem, że jesteś taka dobra w szachach. Mam prośbę, pograsz ze mną? Wiesz, że trochę umiem, ale nie tak jak ty.
Nie ma sprawy. Wpadnij do mnie jutro, bo dzisiaj niestety popołudnie mam zajęte. O czwartej mam lekarza, a wieczorem umówiłam się do kina.
Okej, bardzo się ciebie, bardzo, bardzo się cieszę. Przyjdę do ciebie jutro, zagramy w szachy.
Przepraszam, przepraszam. Mogę coś wtrącić? Czy dobrze słyszałam? Ktoś coś mówił o kinie?
Tak, tak.
Czy dzisiaj? Bo ja też się wybieram do kina.
Tak, dzisiaj idę na drugą część Madagaskaru.
Ja też. Mam nadzieję, że się spotkamy. Umówmy się przed kinem.
Okej, spotkamy się koło kasy.
Do zobaczenia.
Wiesz, Jurek, ta Agata to i ciągle czymś mnie zaskakuje.
Ona jest niesamowita.
Niedawno konkurs ortograficzny. Hmm, pierwsze miejsce.
Jak ona to robi?
Sam nie wiem, ma czas na naukę i zabawę.
No i jeszcze ciągle ci lekarze, przychodnia.
Agata jest wspaniała pod wieloma względami.
Idę do niej pogadać.
Ja też, czekaj.
Jesień na świecie, droga daleka. Opada pierwszy pożółkły liść. Choć nikt na końcu drogi nie czeka, idę przed siebie, bo muszę iść. Za oknami wieje wiatr, szare chmury nisko gna. Z drzew ostatni listek spadł, pachnie deszczem cały świat. Odleciały wszystkie ptaki za siedem wielkich mórz. Pochowały się ślimaki, bo jesień już. Za oknami siwa mgła otuliła ziemi szmat. Już pajęczą pocztę wiatr hen daleko poniósł w świat.
Za zamarzniętym jeziorze spotkała zima wiatr i otuliła świat. Sypnęła z nieba świeżynki i otuli, i obieliła świat. Zimno, zimno, zimowy czas. Otul, otulił, otul śniegiem ziemię i las. Wirują w świetle księżyca, tańczą, zabawa trwa. Mróz patrzy z boku. Mróz patrzy zdziwiony, a na soplach gra.
O, Agatka! Co tam u ciebie słychać, Agato? Jak twoja rehabilitacja?
Te ćwiczenia, które mi doktor przepisał, są bardzo bolesne, ale staram się wykonywać jak, jak najlepiej.
Przepiszę ci nowe lekarstwo. Zmniejszy ból, ale ma działanie uboczne. Możesz się po nim bardzo źle czuć.
Panie doktorze, wierzę w to, że lekarstwo pomoże, a moje samopoczucie będzie jak najlepsze.
Agato, zdradź mi tajemnicę. Jak ty to robisz, że cierpisz, a swoim życiem wnosisz światu tyle radości?
O, biedactwo! Co ty tutaj robisz? Nie zauważyłem cię, przepraszam.
Dzisiaj jestem pięknym łabędziem, choć tak niedawno poniżanym wszędzie. Kopanym, wydrwionym, wyśmianym i przez nikogo niekochanym. Czyżbym tak bardzo się zmienił? Gdy świat wokół się zazielenił, czy wiosna złe serce miłość wlała? Chyba nie chodzi o zmianę ciała. Przecież nieważne jest, jak ktoś wygląda, lecz co we wnętrzu kryje. Nie ten jest dobry, kto piękny, lecz ten, kto mądrze żyje. A gdy ja na ten świat przybyłem, najbliższym życie utrudniłem, moja mama mnie kochała, lecz nie zaakceptowała, bo byłem przecież inny, szary i większy, więc winny, winien przezwiska, bo brzydki, brzydki kaczorek, brzydki.
Brzydki kaczorku, najdroższy, odrzuć na bok swoje troski i dziś, nieco odmieniony, wracaj w swe łabędzie strony, by ze swą nową rodziną cieszyć się z życia każdą chwilą.
Ciebie kocha mama i tato. Kochaj ich za to, droga Agato. I choć nie chodzisz na własnych nogach, kroczysz przez życie odważnie, śmiało. Nigdy nie mówisz, że ci za mało, że źle, niedobrze, że już nie możesz. Tyś bohaterem na swojej drodze, na koniec dodajmy wreszcie.
Morał z bajki i coś jeszcze.
I teraz wiń swe skrzydła łabędzie, a dolecisz na nich wszędzie.
Te skrzydła łabędzie, a odlecisz na nich wszędzie.
Byłeś brzydki, byłeś dziwny, zawsze byłeś sam. Teraz wszystko się zmieniło i przyjaciół masz. Zawsze trzeba mieć nadzieję, nawet gdy jest źle. Kto marzenia w sercu nosi, ten nie podda się.
Jestem i decydują, kim mam być.
To chyba ja najlepiej wiem, w jaki sposób pragnę żyć.
Nie oceniaj innych, pomyśl, że w ten sposób zranić możesz też.
O czas, by zmienić się, o czas, by zmienić się.
Mama. Odważnie spojrzyj lękom w twarz.
Jest tak trudny, jak wydaje się być.
Więc z każdym cudem spróbuj cenić je tak jak nic.
Bo to niezwykłe, że możesz dziś żyć. Hej, życie, bo to dar.
Nawet jeśli przeciw tobie miałby być cały świat. Miej odwagę, aby mógł przed siebie iść cały czas.
Nieszczęście sprzyja ci, byś z dnia na dzień mógł lepiej żyć.
Osiągnięć pragniesz
Jakiś cel, nie wystarczy tylko chcieć.
Trzeba walczyć o marzenia, bo to jest najważniejsza rzecz.
Szczęście ciągle mija cię, to spróbuj sam odszukać je.
Nie trać życia, skoro nie wiesz, czy jutro także wstanie dzień.
To czas, by wziąć się w garść.
Miłość miłości w końcu pójdą precz.
To czas, by wziąć się w garść.
Nie złamie nawet lęk.
Czy pamiętasz, dlaczego twoje życie ma sens?
Czy wiesz dlaczego mimo przeszkód naprzód chcesz biec?
Bo to, że żyjesz, to cud wielki jest.
Nawet jeśli jest ci ciężko, idź przed siebie i tak. Za to, że się urodziłeś, wdzięczny jest każdy z nas.
Niech szczęście sprzyja ci, byś z dnia na dzień mógł lepiej żyć.
Dalej, spróbuj zaśpiewać razem z nami.
Jeśli wielkiej pragniesz, to
Rób tak właśnie tak.
Kiedy pragniesz tak, zrób tak właśnie tak. <laughs> Jak to właściwie leciało?
Możesz do tańca śpiewać to.
Dam, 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 dam.
Masz dar
i w życiu masz. Może dobro znasz.
Bo nie wszyscy mają to od tak.
Bo coś wylewasz łzy. Sekundy.
Dnia, nawet jeśli przeciw tobie miałby być cały świat. Miej odwagę, aby móc przed siebie iść cały czas.
Jeśli będziesz żyć,
To na pewno ktoś pokocha cię. To zdobędziesz wszystko, czego chcesz. To wytrzymasz nawet gorszy dzień.
Zanim minie kwadrans.
Jeszcze każdy z chwil. Nawet jeśli jest ci ciężko, idź przed siebie i tak. Za to, że się urodziłeś, wdzięczny jest każdy z nas.
Niech szczęście sprzyja ci, byś z dnia na dzień mógł lepiej żyć. Niech szczęście sprzyja ci, byś z dnia na dzień mógł lepiej żyć.